Dzień dobry, Marta z tej strony, witam się z Wami z Florydy. Rozwój osobisty, gdzie go szukać, jak wzmocnić siebie. Okazuje się, że wiele osób w dzisiejszych czasach już jest świadomym, świadomych, że należy pracować nad sobą, aby wierzyć w siebie, aby się nie poddawać, aby dążyć do celu. Wiele osób z tym już się zmierzyło, ale wiem, że wiele osób, dla wielu osób jest to nadal coś nowego. Ciekawa jestem, czy mnie dobrze słychać, ponieważ, ponieważ chyba jakieś, chyba ktoś tu gdzieś tnie drzewo koło mnie w sąsiedztwie, ponieważ tak, tak słyszę. Dzień dobry Kasia, cześć Ula, hej Karol, witam się z Wami bardzo serdecznie. Więc dzisiaj, dzisiejszy live, hej Ania, dzisiejszy live jest dla wszystkich osób, które potrzebują się wzmocnić i potrzebują takiego kopniaka, aby, aby coś więcej osiągnąć w życiu. Okazuje się, że jeżeli cokolwiek chcemy osiągnąć, czy to będzie, nie wiem, chcemy wypracować sobie fajnie ciało i mieć takie sexy ciało na lato i chcemy mieć, nie wiem, fajny brzuch wysportowany, czy nogi ładne i chodzimy na siłownię, prawda? To, to samo ćwiczenie nie wystarczy, ale też również duży wpływ ma na to, co sobie mówimy do siebie do głowy. Czy sobie powtarzamy, że jesteśmy grube i zaniedbane i beznadziejne mam, beznadziejny mam tyłek, albo beznadziejne mam plecy, albo coś tam ze mną jest zawsze nie tak, to te, te efekty prawdopodobnie nie pojawią się szybko. Um, Dużo łatwiej jest pracować, kiedy zaczniemy sobie afirmować rzeczy, które chcemy osiągnąć. Czyli na przykład mam fajne ciało, y, czuję się w nim wyśmienicie i czuję się mega sexy y, i y, jestem szczęśliwa. Na przykład taka afirmacja. Albo afirmacja, która... W ogóle afirmacje robimy tak, że afirmujemy, czyli mówimy sobie, powtarzamy sobie rzeczy, które chcemy osiągnąć, których jeszcze nie mamy, tak jakby w czasie już dokonanym, że już je mamy. Czyli chcemy mieć na przykład fajny tyłek wysportowany, taki ładny, juicy bym powiedziała, a na przykład, a jeszcze go nie mamy, a tu dajmy na to płaski tyłek. I, i afirmujemy sobie coś, że co chcemy, już mówiąc, że to mamy. Czy to będzie sportowy cel, jak na przykład y, pupa, czy to będzie cel, dajmy na to, biznesowy, czy to będzie cel, chcemy się nauczyć języka angielskiego, czy cokolwiek innego tak naprawdę chcecie sobie osiągnąć, to afirmacje bardzo pomagają, ale afirmacje same, za, same tego celu nie, nie osiągną, to musimy też być świadomi. Ale bardzo pomagają, U, ustawiamy sobie swój umysł na to, że że to już mamy. Czyli dajmy na to, kiedy ja trzy lata temu przeprowadza-, chciałam się przeprowadzić na Florydę, czyli może z cztery lata temu, chciałam się przeprowadzić na Florydę i ja sobie mówiłam, że mam piękny dom na Florydzie. Ja już sobie widziałam, wizualizowałam sobie, że mieszkam na Florydzie, że chodzę tutaj wokół, wokół palm, że jest ładna pogoda. Ja sobie już w głowie to układałam i to samo jest z każdą inną rzeczą, którą chcemy osiągnąć. Huk, huk jest dużo u mnie dzisiaj. Więc um, jaki ty masz cel? Już jest kwiecień. Może, może warto sobie przypomnieć cele na dwa tysiące dwudziesty drugi. E, czy nadal realizujesz je, czy już się poddałaś, czy już nawet zapomniałaś, jakie miałaś te cele w styczniu. E, jeżeli, jeżeli nadal pamiętasz, to warto sobie sięgnąć po te cele, e, aby, żeby ten rok był inny, żeby ten, ten rok był lepszy dla ciebie, żebyś była zadowolona i spełniona z tego, że osiągniesz te cele. Więc afirmacje bardzo polecam, czyli mówimy je w czasie dokonanym, teraźniejszym, chyba tak to powiedzieć, present tense. Czyli mówimy je w taki na przykład sposób. Jestem szczęśliwa i wdzięczna, że mieszkam na Florydzie i cieszę się piękną, słoneczną pogodą cały rok. Dajmy na to, a ja dopiero marzę o mieszkaniu na Florydzie. Albo jeżeli chcemy mieć fajne ciało wysportowane, a czujemy się na przykład grube, czujemy się, że kurczę, nie podobamy się sobie, z brzucha się wylewa, yy, ze, znaczy <laughs> odwrotnie, ze spodni się wylewa brzuch. I, i warto sobie afirmować, jest, czuję, jestem sexy, mam fajne ciało, yy, mam fajną sylwetkę, cieszę się, że yy, czuję się ponownie szczęśliwa. A więc afirmujemy to, co chcemy, tak jak chcemy się czuć. Albo jestem szczęśliwa i wdzięczna, że pracuję przez internet. I niesamowicie się cieszę, że zarabiam cztery tysiące dolarów właśnie z pracy online. A dajmy na to tyle, co zaczynasz. Jeszcze nic nie zarabiasz. Dopiero siejesz ziarenka, siejesz nasiona. Także wszystko, co chcemy sobie osiągnąć, musimy wiedzieć, co chcemy, jak i również ustawić sobie w głowie ten nasz sukces w tym temacie. To jest nasz mindset. Ciekawe, czy słyszycie w ogóle mnie nadal, bo głośno jest bardzo. Dobrze. Kolejną rzeczą, co chciałabym powiedzieć, jest to właśnie rozwój osobisty. To jest częścią tego rozwoju osobistego, żeby, żeby zacząć nastawiać siebie w dobrym kierunku. Bardzo często my, szczególnie kobiety, wszystko mówimy sobie negatywne, że i tak mi się nie uda, a gruba jestem i gdzie ja, pracaonline, po co, jak już tyle dziewczyn pracuje, wszyscy znają tą firmę. I, i same sobie robimy krzywdę. Mówimy też, mówię też do mężczyzn, prawda? Ale będzie mi łatwiej powiedzieć to w, w liczbie żeńskiej.
Także my same sobie robimy krzywdę bardzo często, wmawiając sobie różne dziwne rzeczy, które niekoniecznie są prawdą. Pamiętajcie zawsze, jeżeli chcecie na przykład pracować online w branży network marketing, zawsze, ale to zawsze doradzajcie się osób, które, ten, które osiągnęły sukces w tej branży. Jeżeli chcecie wybudować sobie piękne ciało, mieć fajne, takie jędrne ciało, to doradzajcie się osób, które takie ciało już osiągnęły swoją, swoją, swoimi ćwiczeniami, zdrowym stylem życia, zmianą jedzenia, prawda? Zawsze doradzajcie się osób, które już to osiągnęły, to co ty chcesz osiągnąć. Nigdy nie przyjmuj rad, szczególnie osób, które, którym się nie powiodło, które chodziły na siłownię, dajmy na to, i, a, i im się nie udało, poddały się, już nie chodzą, bo im się nie chce. Czy to w network marketing, w pracy online. Zawsze, ale to zawsze słuchajcie opinii korzystnej dla Was. Po co słuchać opinii kogoś, co mu się nie udało? Wielu ludziom się nie udaje, ale to nie oznacza, że tobie ma się nie udać, a to nie oznacza, że poprzez kogoś negatywną opinię ty możesz nawet nie wystartować, bo ktoś ci powie coś nie tak negatywnego. Zawsze patrzymy pozytywnie na życie i znajdujemy osoby, które już osiągnęły to, co ty chcesz osiągnąć i od nich się inspiruj, od nich się ucz. Więc yy, rozwój osobisty i gdzie go znaleźć? No powiem Wam, że ja nie przypuszczałam dziesięć lat temu, kiedy rozpoczynałam swoją y, historię w branży network marketing, ja, ja nie wiedziałam. Ja chciałam zarobić tylko trochę ekstra pieniędzy a, i nie wiedziałam, że, że ta praca wiąże się tak bardzo z rozwojem osobistym. Ja w ogóle, ja w ogóle dawniej nie, nie mówiłam w ogóle, nie było takiego tematu rozwoju osobistego. Po prostu, po prostu się żyło. Z dnia na dzień szła się do pracy, dzieci, mąż i weekend, przyszedł weekend i tyle. I znowu do pracy i tak to życie wyglądało. Takie, nie miałam celów, w ogóle inaczej funkcjonowałam. A więc network marketing jest to branża, którą można połączyć z każdym zawodem. Jeżeli jesteś fryzjerką, kosmetyczką, sprzątasz domki, jeżeli pracujesz w firmie, jeżeli masz swój biznes, tak naprawdę można tą profesję połączyć i ja bym powiedziała, że nawet należy połączyć z, a, z im szybciej, tym lepiej. O tak. Jest to taka branża, która daje Ci wolność w przyszłości i jest to taka branża, która, którą możesz wypracować, abyś miała dochód pasywny, abyś miała zabezpieczenie na przyszłość, na to może kiedy nie będziesz mogła iść do pracy albo kiedy, kiedy nie będziesz chciała już pracować.
To jest taka branża, która zabezpiecza Cię, ale to jest branża, którą trzeba wybudować od zera i która daje ogrom rozwoju osobistego. Słuchajcie, jest to praca, która, a, która na początku wy, wy, wydaje się, że to jest tylko sprzedaż. Jest to praca, która wydaje się, że o, ja nie, nie chcę sprzedawać, ja nie chcę e, mieć, mieć nic do wspólnego z, e, z um, dzisiaj taką opinię czytałam, z żadnymi kosmetykami, bo tak się wydaje na początku. Mi też się tak wydawało. Ja nie będę, ja nie będę tego robić, bo to, bo to jest jakieś, um, bo to jest jakieś takie gorsze, jakieś takie niefajne. Niefajne, absolutnie. Ja tego na pewno nie będę się tym zajmować. Okazuje się, że jesteśmy w wielkim błędzie. Ktokolwiek myśli o branży network marketing, że to jest coś gorszego, czy to jest coś, że yy, byś się wstydziła robić, ja nie będę robiła nic z kosmetykami, to znaczy, że masz jeszcze sporo do przepracowania. Okazuje się, że network marketing to jest branża i polecanie tych kosmetyków, polecanie produktów na przykład, które mogą komuś, komuś pomóc, okazuje się, że jest to jedną z najfajniejszych, najwspanialszych form pracy, jeżeli mówimy, żeby nasza praca miała sens. Bardzo często my chodzimy do pracy i tylko zarabiamy, i tylko idziemy i zarabiamy. Większość ludzi statystycznie yy, idzie do pracy, którą nie lubi. Rzadko kto ma pracę, którą ukocha, uwielbia i w ogóle nigdy by nie, nie, nigdy by nie zmienił. Większość ludzi nie jest zadowolonych ze swojej pracy. Jeżeli ktoś by im dał do, lepszą ofertę, to by, to by zmienili. Tyle, że nie wiedzą za bardzo jak. Więc network marketing to jest taki biznes, który daje poczucie spełnienia. Dlaczego? Właśnie dzięki tym kosmetykom na przykład. Słuchajcie, samo polecanie produktu, które używasz i które lubisz, i jeżeli komuś może pomóc ten kosmetyk, to jest najwspanialsze, co może być, jeżeli klient podziękuje Ci za Twoją usługę albo za to, że poleciłaś te produkty. To samo w network marketing i polecamy produkt, który używamy, jak i również polecamy pracę online, pracę albo sposobem tradycyjnym, online czy offline, obojętne. Chodzi o to, że jeżeli Ty jesteś w stanie komuś pomóc, oferując komuś pracę online, że ktoś może podróżować po świecie więcej, że może mieć dodatkowy dochód, który może sobie przeznaczyć na podróże, bo na przykład kocha, to jest najwspanialsze, co może być. A jeżeli jeszcze ktoś Ci powie, że na przykład dziękuję, że mi pokazałaś ten network marketing, bo moja córka, bo moja córka nie musiała wziąć pożyczki na studia, bo mam ten dodatkowy dochód co miesiąc, którym, którym pomagam y, córce ze studiami, to jest najlepsze, co może być. Także nie wstydźmy się promować produktów w dzisiejszych czasach ym, innym osobom, jeżeli wierzysz, że ten produkt jest dobry. Bo co innego, jeżeli nie wierzysz, no to to jest inna bajka, prawda? Ale jeżeli ty wierzysz, ty używasz produkt, który lubisz i który może komuś pomóc, jeżeli ty używasz network marketing i dajmy na to, zarobiłaś nawet pierwsze dwieście dolarów i wiesz, że można, to ty możesz pomóc innym osobom, którzy tego potrzebują. Także nie wstydźmy się tej branży, wręcz odwrotnie, ja jestem osobą, która uwielbia network marketing i, i nigdy nie powiem złego słowa na ten temat, bo mi właśnie odmieniło to życie. Mi odmieniła ta branża ym, sposób myślenia, y, to, że ja tu jestem i robię Facebook Live przed wami, że ja wam takie coś mówię. Jak, gdyby nie network marketing, jakbym nigdy w życiu y, nie występowała tutaj, nie mówiła tutaj e, do was, e, ponieważ ja byłam osobą zawstydzoną, zakompleksioną, niewierzącą w siebie i ten network marketing daje właśnie taki mega rozwój osobisty. Więc jeżeli, więc jeżeli szukacie czegoś takiego, jeżeli szukacie rozwoju, chcecie się wzmocnić jako osoba, to ja nie znam innego miejsca lepszego niż network marketing. Po pierwsze, robicie dwie rzeczy na raz. Po pierwsze, budujecie sobie dochód pasywny, czyli taki dochód, że, żeby ci dawał e, e, zabezpieczenie finansowe, nawet kiedy nie pracujesz w danym momencie, to jest dochód pasywny, albo kiedy śpisz. A po drugie, rozwijasz się jako osoba. Zaczynasz robić rzeczy, których wcześniej nie robiłaś. Małymi kroczkami zaczynasz słuchać innych osób, zaczynasz się edukować w inny sposób, zaczynasz e, dostrzegać inne rzeczy, zaczynasz pracować z ludźmi, zaczynasz, e, nabierasz umiejętności rozmawiania i słuchania nawet więcej z, z różnymi osobami, ponieważ każdy ma swój charakter, każdy jest inny i to wszystko Ciebie buduje. Wszystkie, do, wszystkie świetne opinie, które otrzymujesz od swoich pierwszych klientów, budują Ciebie, budują Cię jako osobę, stajesz się osobą, która mówi, ha, ma to sens. Ta Kaśka powiedziała, że świetny ten program na oczyszczanie, kurde, ma to sens, ludzie lubią te produkty. Budujesz się, budujesz swoje zaufanie co do produktów, jak i lubisz, jak i również budujesz swoją, e, swoją taką postawę, taki belief, bym powiedziała, co do branży network marketing. I ja wiem, że to jest nowa branża dla Ciebie i ja wiem, że możesz spotkać się z różnymi opiniami na jej temat, bo ludzie jeszcze tej branży nie rozumieją. Ale Ty się edukujesz, Ty jesteś o krok do przodu, Ty zaczynasz, Ty zaczynasz budować, Ty słuchasz osób, które osiągnęły sukces w tej branży Bo ty też chcesz ten, e, mieć lepsze życie. Ty też chcesz się stać osobą, która wierzy w siebie, osobą, która wie, co chce, osobą, która ma jakieś cele w swoim życiu. Ty też nie chcesz już być tą szarą myszką, która wszystkiego się boi i wiecznie nie, bo mi nie wyjdzie, bo co ludzie powiedzą yy, i po prostu yy, chowasz się, zamiast rozwijać się jak, jak róża, jak pęczek róży. Także a, rozwój osobisty znajdziecie w Network Marketing jak najbardziej. A, bardzo Wam polecam i, a, i mam nadzieję, że również i to, Tobie doda skrzydeł a, taka praca. I może, może szukasz czegoś takiego, może, a może miałaś również sceptyczne nastawienie, że ja nie, ja nie będę robiła kosmetyków, ja nie będę sprzedawała. A dlaczego? A dlaczego nie? Jeżeli to ci daje, jeżeli to ci daje um, zmianę stylu życia na przyszłość, dlaczego nie? Otwórzmy się na to. To nie jest nic złego, ani to nie jest jakieś e, coś gorszego. Ja bym wręcz powiedziała odwrotnie. To jest mega szansa na to, żeby komuś pomóc i żeby nasza praca miała sens. Żeby komuś pomóc dobrym produktem i żeby komuś pomóc pokazując i ucząc komuś, kogoś pracy online i żeby ktoś również mógł doświadczyć tego ekstra dochodu pracując online. To nie jest nic złego ani gorszego. Także to jest praca w network marketing. Ja tu mówię Wam z, z mojego doświadczenia i z tego, jak bardzo ja lubię tą, tą branżę, jak bardzo ta branża zmienia wiele osób, nie tylko mnie, ale wiele osób i uwielbiam oglądać transformacje osób, które były takie cichutkie, takie, takie, o, takie niedowartościowane, które tak powoli tak wychodzą z tej skorupy. I ja to, ja jestem tego świadkiem, jak te osoby właśnie tak z tej skorupy wychodzą, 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 stają się coraz bardziej pewne, pewniejsze i nagle pewnego dnia prowadzą swój własny, globalny biznes, gdzie mówią, gdzie motywują, gdzie, yy, gdzie są otwarte, gdzie pomagają innym ludziom, gdzie mają swoje cele. To jest, to jest sama czysta przyjemność widzieć ten, tę transformację w ludziach właśnie w network marketing, dzięki temu, że kiedyś podjęły decyzję o współpracy. Ja uwielbiam to i wiem, że wiele osób potrzebuje, szczególnie kobiet, taką transformację z myszki cichej wyrastać na, na osobę, która wie, czego chce, dąży do, do swoich celów, osiąga te cele i później, później swoją postawą inspiruje inne osoby, bo inne osoby obserwują i widzą tą zmianę. Powiem Wam, że mega to jest. Ja uwielbiam, mam takich e, osób w grupie globalteam, którą prowadzimy. W ogóle jesteśmy najszybciej rozwijającą się strukturą e, w całej Ameryce Północnej.
Również z ogromnymi sukcesami w, na, po całym świecie. Polonia działa i Polonia naprawdę się rozwija właśnie w branży network marketing. Ja jestem niesamowicie dumna z tego, że tyle ludzi nam zaufało i z nami współpracuje i w U S A, i w Kanadzie, i w Polsce również, w innych krajach na świecie. I oglądać osoby, które, które zmieniają się, które są otwarte na zmianę i gdzie widać tą transformację gołym okiem i jestem pewna, że Wy też widzicie, to jest najlepsza nagroda, jaka może być. Prac-, ten, zarabiać można wszędzie, ale ten rozwój i ten, ta zmiana taka wewnętrzna i zewnętrzna, bym powiedziała, tych osób jest chyba najlepszą nagrodą, jaką, jaką, jaką można mieć. Widzieć te osoby, które, które po prostu mm, są odważne i, i, i po prostu idą do przodu y, w swoim życiu. Fajnie, także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że było to pomocne. Do usłyszenia.